No i proszę bardzo, sobotni poranek. Zrobiłem jajeczniczkę z jajek takich zwykłych marketowych. Zobaczcie, słaba, słaba, biała, jakaś dziwna. Zawsze mamy jajka tutaj takie świeże ze wsi. O, jak ty pięknie wyglądasz, zobacz.
Nie zdążyłam się pomalować, Arkadiusz.
Ale zobacz, zobacz, oceń tą jajecznicę, oceń, proszę, proszę cię.
Jakaś biała, ja będę jadła ten.
No ale biała, nawet nie spojrzałaś, tylko słyszałaś, co ja powiedziałem.
Raczej nie słyszałam.
Ale spójrz, spójrz naprawdę, co tam jest.
No i to miało być żółtko, ale nie jest, nie wiem, o co ci chodzi. Słuchaj, to jest ciepłe, ja bym chciała zjeść, ale ja miód, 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 bo ja będę jadła ser biały z miodem.
O, i znowu, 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 zamiast sobie przygotować. Wiedziała, że będę nagrywał. Ten miód, miód będziesz szukać.
Arkadiusz, jedz, bo jest ciepłe.
No dobra, teraz mecyję Izabeli od rana, proszę. To co z tym miodem i co z tym serem? Opowiadaj.
Ja bardzo lubię tak, chlebek żytni taki kwaśny, na to masło, na to biały ser i na to miód u mnie najlepiej gryczany.
Mamy, mamy. Ja sobie zrobiłem grzaneczki.
I wtedy tak.
Dobra, ja już jem jajeczniczkę, bo mi zaraz wystygnie, a nie tutaj pitu, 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 gadanko, a zamiast ja jeść, to w następnym odcinku opowiemy Wam, jak już Izabela zje.
I jeszcze mam mango, to sobie mango ukroję.
Czy smakowało? A może już jeszcze złapiemy, jak je ten ser z miodem.
Arkadiusz, ja tu mam wszystko. Tu jesteś nieprzygotowany stół do śniadania.
No właśnie.
Tu Izabela się maluje, Arkadiusz...
Ale za to będziemy mieć więcej odcinków.
Dobra, ale będziesz miał zimne.
No to już jem. Mniam.